Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj jest The, pa e, tutaj The Panic Zombie i chciałem powiedzieć jedną rzecz. E, to jest, to będzie specjal dla Rocka, chcę go gorąco pozdrowić. Pozdrawiam także e, jego syna. Nie pamiętam, jak on ma na imię. E, e, Rocka oglądam już, nie wiem ile, od niedawna go zacząłem oglądać, bo zacząłem go oglądać dopiero po tym, jak e, oglądałem Roya. Najpierw było tak, najpierw był T-Volt, potem był Rojo, a na sam koniec był Rock. E, oglądam jeszcze Przemosa Xa, chcę go jeszcze pozdrowić także. I polecam wam Przemosa Xa. E, przy, po, także polecam wam Madzie. E, to jest tak, to, to jest taki jakby specjal dla Rocka, ale także takie polecanie innych użytkowników, których oglądam. Ale myślę, że to jest dobre. E, Także z tego, co oglądałem, polecam serię Minecrafta Paki, Paki T V. Jeżeli dobrze wymawiam użytkownika, to dobrze, jeżeli nie, to przepraszam. Ale myślę, że dobrze wymawiam. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Co do Rocka, to bardzo mi się podobają jego filmiki, zwłaszcza jak nazwał film Zachowywać się jak żmija, czy coś w tym stylu w Battlefieldzie trzy. Co jeszcze było? Aha, śmieszne, śmieszne animacje Rock i Rojo, czyli fa, funny song, coś w tym stylu, też jest, lubię to oglądać. Ostatnio oglądałam to cały czas i jeszcze mam do Was jedno pytanie. Jeżeli ktoś wie, to proszę o nazwę muzyki intra Roya, bo bardzo mi się podoba ta muzyka Roya, ta animacja z Battlefielda i ta muzyka. Um, bardzo mi się podoba ta muzyka i chcę się dowiedzieć, jak się nazywa ta piosenka, tytuł tej piosenki, więc jak napiszcie, to będzie fajnie, podziękuję wam. Um, no i to jest wszystko. Um, jeszcze raz chciałbym wszystkich pozdrowić, Przemosa Xa, e, jak już mówiłem, Rocka, Roya, no, co wam jeszcze przedstawić?
A P T V.
E, tak, Pakę T V, przepraszam, e, przypomniało mi się, a zresztą kolega mi przypomniał, którego przedstawię. Maciej? Odezwij się?
T A.
No, to jest właśnie Maciej, już go chyba poznaliście, tak, znaczy, że z, będziecie go bardzo często słyszeć, z tego co ja y, myślę, bo on będzie często w moich vlogach i pewnie będzie także w moich Zagrajmy. Dzisiaj robiłem pierwszą próbę Zagrajmy. Nie wyszła mi, bo tylko czterdzieści sekund było. Jeżeli ktoś mi wytłumaczy, co się mogło stać, to dziękuję. A jeżeli nie, to trudno. Więc to jest wszystko, jeżeli chodzi o vloga. E, lajkujcie, subskrybujcie e, i na razie cześć.